Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem KaMaL, a to jest piąty i najprawdopodobniej ostatni odcinek z naszej serii Zagrajmy w Layers of Fear. Zaczynamy ostatni rozdział w grze, moi drodzy, no i nie chcę być niemiły dla gry, ale chciałbym już powoli ją skończyć, wiecie, bo chciałbym też się zabrać już za dodatek Inheritance. Bardzo on mnie też ciekawi, bo w dodatek nigdy nie grałem, także liczę też na dobrą zabawę. <laughs> Zabawę! <laughs> Przemierzanie domów mrocznych, kurde. Kończą nam się jabłka. Ta, mi też się kończą, muszę kupić. <laughs> O kurde, tak się kończą, że tak trochę ich aż za dużo tutaj. Dobra. Gdzie my musimy w tym momencie w ogóle ruszać? Mi się wydaje, że chyba tędy. Okej. Na razie jest spokój, tak jak mówię, moi drodzy, został nam już ostatni rozdział w tej produkcji. Dobra. Wow, okej, to mnie przeraziło. Cześć! Ja pierdzielę, czy to jest dama z gronostajem? Chyba tak. I nie, nie z łasiczką, z gronostajem. <laughs> Pamiętajcie. To nie jest łasiczka na tym obrazie, to jest gronostaj. Dobra, no czekam na jumpscare. Dawać. <laughs> Ja już oczekuję po prostu na tego jumpscare'a. No, halo, wyskoczy coś czy nie? Ja pierdzielę, co tu się kurde dzieje? Wszystko się jara, wszystko się pali i tyle. Ile szczurów w ogóle, co tu się dzieje? Ała, jeszcze ten, ej, ten pisk jest strasznie nieprzyjemny, proszę mi to zabrać już z uszu. Jeny. Okropne to było. Dobra, chyba już przeszło. Kurde, wszystko się jara. Dobra, idźmy stąd. Kij w to, że to się jara. Uuu. Jakiś bardzo długi tunel. No okej. Okay. Nie, nie, nie. Będzie jumpscare. Ojejku. Dobra. Dobra, biegniemy na nią. Au! Wiedziałem, jeny. Ech. To było do przewidzenia. Powiem wam, że mi się chyba jumpscary pomyliły. Ja chyba tego momentu się tak mega wystraszyłem. Pamiętam, że to był moment, kiedy grałem sobie już sam prywatnie, że zdjąłem słuchawki, bo już nie wyrobiłem, naprawdę, już po prostu nie miałem psychy. Chociaż nie ma co ukrywać, że jak ja grałem w tą grę, to miałem lat chyba 14, o ile dobrze pamiętam. To było chyba w drugiej gimnazjum jakoś właśnie. To wtedy się bałem, ale to w takim razie psycha mi się wyrobiła. <laughs> Wydaje mi się, skoro teraz w to gram i nie jest aż tak tragicznie. Dobra, chociaż też z drugiej strony wiadomo, no znam tą grę już, nie? Więc też nie będę się bał w aż takim stopniu, jak może by twórcy sobie tego życzyli. Dobra. No, świetnie. Wszędzie, wszędzie pomalowane, upierdzielone, kto to posprząta? Dobra, wow. Okej, to jest dziwne. Spadamy! Au! Halo, jesteśmy gdzieś? Okej.
Ja pierniczę, jak ciemno, tu nic nie widzę. Mam nadzieję, że wy coś widzicie, nie? Bo ja nic nie widzę. Dobra, to idziemy tędy w takim razie. Otwieraj, kurde, drzwi! Okej. Co za jakiś smar czarny w ogóle? To jest, nie wiem, czarna farba, czy co to jest? Nie mam pojęcia. Dobra. Tu chyba nic nie zrobię, chociaż mogę zakręcić korbą. A tu jest jakieś przejście jeszcze. Czekajcie. A, mogę jakby iść tędy, a mogę też tą korbą zakręcić. Dobra, kręcimy. Dawaj, niunia, kręcimy korbą. Tara, ta, ta, ta. Co to za dźwięk? Ej, ale on się potęguje, jak ja to... O matko, ja nie wiem, co ja robię, nie? Ale cholernie się boję. Nie wiem. Co ja tu wwożę na górę? Nie mam pojęcia. Ale dobra, no jak już zacząłem, to dokończmy, nie? Okej. Obrazy, dobra, czyli nic tam nie zrobię i tak, okej. To idźmy dalej w takim razie. O jeny. Dobra. Kurde, przedzieramy się przez jakieś... Co to jest w ogóle? Ja pierdzielę, gdzie mam w ogóle iść? Możesz w ogóle jeszcze malować? No oczywiście. Ja mogę wszystko malować. Co my tu mamy? O kurde, jakieś szyfry. Ciekawe, jak ja mam to rozkminić. Czekajcie, może jakaś kartka mi tu pomoże. Szanowny panie, moja żona z przyjemnością zagra na pańskim weselu. Proszę się z nami skontaktować dziś wieczorem, aby omówić szczegóły. Nasz numer to 363853. Do usłyszenia. Czekajcie. 3, 6, 3, 8, 5, 3. Ale to mi nic zupełnie nie dało. Tu też nic nie zrobię. A w sumie tu mogę wyjść, ej. Okej, czyli chyba nie muszę tego robić. Dobra, to w takim razie ruszajmy dalej. Zobaczmy. Listopad. Wydaje mi się, że powinnam być szczęśliwa, dlatego nie jestem szczęśliwa. Dlaczego nie jestem szczęśliwa? Mam piękną córkę, myślę, że taka jest. Wiem, że taka jest. Dlaczego więc nie mogę patrzeć na nią, nie czując mdłości? Miałam kochającego męża, cudownego, wrażliwego. Teraz wszystko, co mam, to obcy mężczyzna, który dba tylko o swoje obrazy. Jak gdyby w ogóle miały jakieś znaczenie. To wszystko jest takie bezsensowne. Muzyka zwykła pomagać, teraz już nie. O kurde. Coś tutaj w tych szafkach ciekawego? Jakieś dokumenty. Ja, to jest strasznie ciemno, ja mam nadzieję, że wy widzicie cokolwiek. Bo jak nie, to będę zły.
Ja pierdzielę. Ale nikt raczej w komentarzach chyba nie narzekał z tego, co widziałem na to, że jest tutaj jakoś ciemnawo. Dobra. Okej. Jest stosunkowo normalnie. <laughs> Aż to jest dziwne, jak na tą grę. No dobra, lećmy dalej. Boję się tych drzwi otworzyć. Oho, już nie jest normalnie. Ja pierdzielę, co za jakieś cholerne smary, o co tu chodzi? O, łazienka. Krew, nóż, spoko.
What is taking so long? Open this fucking door! I need to go! Open up! Hell is... Oh, God. No. No, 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 no. What have you done? No!
Czy jego żona popełniła samobójstwo? Możliwe. Raczej tak, wydaje mi się, że tak. Dobra, jeszcze zobaczmy, co ja tu mogę. Okej, to w lustrze wyglądamy normalnie. Hehe. Mogę się bawić deską, spoko. Mogę nawet spłukać wodę. Coś nie działa, okej. Oj, będzie jumpscare. O kurde. O, a nie, czekaj, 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 czekaj. Aha, ja muszę trzymać ten guzik, tak? Tak, chyba muszę trzymać. Dobra, rozumiem. W takim razie trzymamy, aż się utopimy. <laughs> Okej. O ja pierniczę, nie, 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 nie. Ale będzie jumpscare zaraz, nie? Ostrzegam. Ostrzegam. Będzie jumpscare, ja to czuję. Uwaga, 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 wyskoczy mi na twarz, wyskoczy mi na twarz, wyskoczy mi na twarz, uwaga. Nie, okej. Jeszcze mogę tam zajrzeć. Okej. Myślałem, że wyskoczy, ale o dziwo nie wyskoczyła. No spoko. To w sumie się cieszę. <laughs> Dobra, co my tu jeszcze mamy? Nie wiem, czy się mogę rozglądać swobodnie, niekoniecznie, po prostu płyniemy przed siebie. Okej. Tak musimy to na raty robić, bo nasz bohater się dusi. Dobra, dawaj jeszcze, Andrzej, jeszcze do wody. Okej. O matko, znowu te lalki chore. Ja pierdzielę. Motyw lalek w horrorach to jest porąbane naprawdę strasznie. Jen. Teraz będzie jumpscare? Nie. Okej, bardzo ładna muzyka, nie powiem. Właśnie muzyka w tej grze, muszę przyznać, że jest strasznie dobra. Kurczę, zwłaszcza w menu głównym muzyka mega mi się podoba. I teraz właśnie też w tym momencie.
Ale wiecie, najlepsze w tej całej grze jest to, że w ogóle to wszystko się tak naprawdę nie dzieje, nie? Tylko to wszystko jest w głowie naszego bohatera. Masakra.
Finally, someone had to bear witness. I couldn't just look at my own work. Art and the artist needed an audience, a critical eye on things. I knew what I had to do. I gouged it, scooped it up like ice cream, felt like a butcher, a monster, but at least there was to come something beautiful from all this filth.
Ja pierdzielę, czemu wydłubał żonie oko? What the fuck, gościu. Ej, czy my skończymy grę za chwilę? Czy my skończymy zaraz grę? Nie. <laughs> Surprise! Nie będzie tak łatwo. O jeny, no dobra. Wyłupiliśmy żonie oko. Rokokoko, euro spoko generalnie. Nie wiem, coś tu zrobimy? Nie wiem. Ja bym wcisnął te szachy, ale... Warcaby, ale chyba się nie da. Co ja muszę zrobić? To jest dobre pytanie. Nie mam pojęcia, mam skoczyć na to? Bo jakby... Czekajcie, to się jakoś... A nie, to się tylko tak światło odbija. Bo to jakby z tym nie mogę nic zrobić bezpośrednio, prawda? Z tym stolikiem, no nie. Co ja w tym momencie muszę tutaj zdziałać? Może tutaj muszę podejść coś... Tak, tu mam pionka, dobra. Okej, ale... Co mi to dało? Nie wiem. No tu nic zupełnie nie widać, kurczę, to jest takie irytujące. Może tam na drugim regale też coś będzie. Aha, mamy to. No okej. Dobra, muzyka z jednej strony fajna, ale z drugiej strony przerażająca. Dobra, co tu się wydarzy? Au, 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 te dźwięki za głośne są. Nie podoba mi się to. Okej, ktoś gra sobie sam chyba ze sobą w warcaby, spoko, pooglądajmy. Okej, pierwszy ruch wykonany. Nie, w sumie już więcej chyba ruchów. Nie wiem, co się jeszcze wydarzy? O! Wow! Okej. Pamiętam, tu już naprawdę miałem zdjęte słuchawki, bo się tak bałem, nie? Dobra, czyli nie jestem taka ciota. <laughs> Wyrobiłem się trochę. Okej. Chociaż wiecie, mimo wszystko horrory nigdy nie będą jakimś moim ulubionym gatunkiem gier. Wiecie co, zdecydowanie bardziej wolę survival horrory. Survival horrory to jest naprawdę dobre, gdzie właśnie jest ta mechanika przetrwania i tak dalej, dlatego mega mi się Outlast na przykład podobał. Outlast, Resident Evil, cała seria. Tylko co ja mam w tym momencie zrobić? Nie wiem, tutaj coś leży może? Okej. I co, znowu się coś z tymi warcabami wydarzy?
Coś się chyba dzieje. Kolejny ruch jakby jest, okej. Au, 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 głośne, głośne. No dobra. Ja wiem, tu te dzieci jeszcze, czemu one wyglądają jak swastyka? <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, zobaczmy, czy coś tu jeszcze ciekawego na tych półkach leży. Może teraz w tych szafkach coś się zrespiło? Chyba niekoniecznie. No dobrze, czyli ja muszę znaleźć jeszcze jednego pionka, tak? Tak by się wydawało. Tylko że tu go nigdzie nie ma, tu w tej szafce też nie. Czemu się sama kamera obraca? Wow! Ale faza! Ej, sama mi się obraca kamera, co jest? Wow, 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 wow. Bra, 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 bra. Ej, czemu się sama obraca kamera? Co jest? To jest chyba niedobre, ej, bez kitu, no ej, nie mogę na tym zapanować w ogóle. Patrzcie, ja teraz nie ruszam myszką. Sama mi się obraca kamera. Dobra, o co tu chodzi? Unoszą się przedmioty, no w sumie taka klasyka już w tej grze. Bra, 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 zamknij się, <laughs> gramofonie. Chyba się nie zamknie. Kurde, co ja muszę zrobić w tym momencie teraz? W tym momencie teraz, no. Tak, bo w tym momencie to jest inny teraz. Nie wiem. No jakby szedłem sobie tutaj. Co to jest? Aha, to mamy ten. To na farby, nie pamiętam jak to się nazywa. Nie wiem, na suficie jest jakiś pionek? Nie, raczej nie. Kurde, skąd ja mam wziąć pionka? Nie wiem, nie mam pojęcia. Tam dalej jeździ ten kot śmieszny, psychiczny. No ale to jakby nic nie zrobię. Nie wiem, może teraz się tu coś pojawiło? A gdzie tam? Kurde, nic nie ma. Hej, no i to jest dziwne. Powinno się tu coś pojawić. A jakby w tych szafkach dalej nic nie ma. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Kurde, no nic tu nie ma, no bez kitu. Mam znowu podejść tutaj? Raczej nie. Przynajmniej mi się już kamera sama nie obraca. Ale, nie wiem, na suficie coś? Kurde. Nie rozumiem, co ja mam zrobić jakby w tym momencie. Taki trochę zagubiony jestem. Nie wiem. Wiecie co, może ja ogarnę sobie poza nagraniem, co ja tu mam zrobić, bo naprawdę nie mam pojęcia. I widzimy się za chwilę. Dobra, moi drodzy, jestem, wiecie co, po prostu patrzyłem się randomowo w sufit, aż w końcu spadło. Proszę bardzo, okej. Czasami ta gra mnie irytuje pod tym względem, że mamy tu... O matko, będzie jumpscare jak nic. Chyba trzeba tam iść, co? Tara ta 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 ta, o kurde. Wow.
No dobra, także tu już się nic nie wydarzyło. Nie wiem, czy ja muszę iść tędy teraz? Kurde, panie, co się dzieje? Czekaj, czekaj pan, bo źle poszedłem. Gdzie ja mam... O, schody na górę. Tu, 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 tu. To chodźmy w takim razie. O, piłeczka, siema. O, pionek jeszcze jeden, okej. Dobra, ale to mnie zirytowało trochę, wiecie, ten moment przed chwilą, bo patrzyłem w ten sufit, patrzyłem, patrzyłem. I w sumie nic się nie wydarzyło. Nie wiem, czy ja teraz jeszcze coś muszę znaleźć? Możliwe. Czekajcie, rozejrzyjmy się tu spokojnie. O, tu mamy kolejny pionek. Mogę te szafki pootwierać, ale to już otwieraliśmy chyba, nie? Nic tu się nie wydarzyło. Może wodę sobie spuszczę tym razem? Chyba nie spuszczę. No dobra. <laughs> Nie wiem, może w kiblu? Nie, w kiblu jest tylko jabłka chyba są. O Jezus. Co to było? Dobra, to jakaś kartka jest. Z kim ty w ogóle pogrywasz? Okej. To chyba groźba. Ale co teraz? Nie wiem, może schody na górę wyżej mi się pojawiły. Nie, też nie. O kurde. Mogę lampkę zgasić, ale to mi za wiele chyba nie pomoże. Już w tej grze i tak jest wystarczająco ciemno. Kurde, nie wiem. O! Au, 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 au. Głośne dźwięki znowu. Jeny, czemu to jest takie głośne? Ja pierdzielę, o, mamy kuchnię. Za głośna jest ta gra nagrana zdecydowanie. Tu nie przejdę. Dobra. To nie wiem, pogrzebmy sobie tutaj. Może coś znajdziemy w tych szafkach interesującego. O! Mam jakiś odważnik chyba? Czy coś takiego? A, i teraz na wagę muszę to położyć. Chyba rozumiem. Proszę bardzo. Dobra, coś się zaraz powinno wydarzyć. Nie wiem. O! Tam coś się stało chyba? Obrazy się pojawiły. No ale za wiele mi to nie dało. Okej. Czyli co teraz tędy? Nie, no schody mi się zawaliły. Warcaby mają inne ułożenie. Okej, znowu coś się dzieje. Z tymi warcabami łopętanymi. Dobra. Grajcie sobie, grajcie.
O! Przejście jakieś. To dziecko to jest przerażające, naprawdę. Dobra, coś tu leży? Nie wiem. Wow, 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 co się kurde dzieje? Dlaczego mnie tak straszą brzydko? Dobra, coś tu się jeszcze wydarzy? Nie wiem, cały czas chodzimy koło tych warcabów. Nie wiem, krąży tu po prostu cała fabuła skupiona wokół warcabów. Jak wiecie, jak był ten, jak to się nazywało? Gambit Królowej, tak? To teraz mamy, nie wiem, warcaby Królowej. <laughs> Nie wiem, co ja muszę teraz zrobić? Wow, słyszę jakieś... O kurde, o już mi się wszystko krzywi, już nie wiem, co się dzieje. Ja pierdzielę. O kurde. Ja nie wiem, ja się mogę ruszyć? Chyba nie. Ja pierdzielę, bo panie bohaterze nasz, co ci się dzieje? Kurde, opętało cię. O, jesteśmy w warsztacie. <laughs> Okej. No co, moi drodzy, kończymy obraz. Zobaczmy. Najprawdopodobniej będzie to koniec gry chyba. Ale nie wiem. Zobaczmy. Okej, maluja, maluja. No.
Yes! That's it! <laughs> It's beautiful. Perfect. Just like I always imagined. What is this? I don't understand. No. Stop it. Please. I was so close. This time. I almost had it.
Okej. Czyli obraz chyba się nie udał, co? Patrzcie, co on w ogóle namalował. Ojej. No dobra. Coś tu się jeszcze what the hell. Ja bym chciał wiedzieć, co tu się dzieje naprawdę, nie w jego głowie. Ale chyba się... Ojej. Ale chyba się nie dowiem. Ja pierdzielę. To nieźle. Okej. Co tu się wydarzyło? Co... Aha, i teraz jakby jesteśmy normalnie, tak? I cały dom został rozpierdzielony przez tę jego durne wizje. O kurde. No dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że to jest już pora wyjścia stąd. Jeśli w ogóle tego gra ode mnie wymaga teraz. No nic tu więcej pewnie nie znajdziemy, zakładam. Także myślę, że możemy sobie stąd po prostu... O shit, ja stąd nie wyjdę. O cholera. No dobra, to co ja muszę zrobić teraz w zasadzie, bo... Jak rozumiem, teraz chyba już nie będzie żadnych wizji, prawda? Teraz po prostu sobie wychodzimy miło.
Tu nie przejdę, okej. Tu jest zamurowane. A gdzie ja się muszę w tym momencie udać? To jest dobre pytanie. Tu coś mamy? Ale jeny, patrzcie, on cały dom porozwalał. Wszystko jest... Kurde, wszystko jest totalnie rozdupione, nie? Mamy piwnicę, ale do piwnicy... Nie wiem, czy ja chcę iść do piwnicy? Chyba nie chcę. Tu coś jest? Nie, to jest ta spiżarnia tylko. No ja szczerze, zupełnie nie mam pojęcia, gdzie my się mamy... Jednak to jest ciemno, to mnie strasznie irytuje, ja tu nic nie widzę, nie? To jest strasznie niewygodne. Tu coś mamy. Zobaczmy. Okej, przesuwamy. Czy to są twórcy gry? Chyba tak, to są twórcy gry, bez kitu. Okej. Moi drodzy, czy to jest koniec gry? Jakby jako takich napisów nie ma. Ja stąd wyjść nie mogę. Jakby ja wam robię napisy chyba w tym momencie, dobrze to rozumiem? Nie wiem. No powiem wam, gierka skomplikowana, znaczy w takim sensie fabularnym, nie wiem co dalej jakby w tym momencie. Jakby pokazuję wam tak napisy, powiedzmy. Kurde. Ale o co tu chodzi w zasadzie? Nie wiem. Swoją drogą bardzo ładne są te rysunki, tylko teraz pytanie... Czy to jest już koniec gry? Nie mam pojęcia. Możliwe, że jest. Ale kurde, kto to wie, moi drodzy, kto to wie? Ej, nie wiem, kurczę, to jest koniec? To było strasznie dziwne, trzeba przyznać. Nie wiem. No napisy się skończyły tak jakby. No i co? I to jest wszystko? Tu już nic więcej nie ma? No, jakby ja jestem uwięziony w tym domu, tak? Porąbany. Aha, to są te normalne obrazy jego żony, okej. W pokoju dziecka co? Nic się nie zmieniło. Kurde, może ja teraz mogę wyjść dopiero jak przeczytałem sobie tą książkę. Nie wiem. Nie rozumiem, co ja mam teraz... Co jest? Czemu mi się sama postać obróciła? To było dziwne. Nie wiem. Ja mam coś zrobić jeszcze? Kurczę, to wszystko porozwalane. Ja nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, wiecie? Nie wiem. Kurde. Nie mam pojęcia. Nie wiem, no, ale serio, to jest już koniec? Czy co? Bo ja nie wiem. Jakby nie mamy jako takich wiecie co, jestem strasznie zmieszany w tym momencie, bo nie mamy w ogóle jako takich napisów ani nic takiego. Mogę kontynuować, ja nie wiem, to jest koniec gry? Nie wiem. Pozwólcie, że ja szybko na neta zajrzę. Czekajcie, jest portret żony. Ukończ grę, ignorując znajdźki, ale przecież nie ignorowałem znajdziek.
Nie wiem. No ale co, i to jest koniec rzeczywiście? Kurczę, nie mam pojęcia. No moi drodzy, to jest chyba koniec. No dobra, strasznie dziwny ten koniec, bo jakby utknęliśmy w hawirze, nie da się wyjść, nie ma jako takich napisów, ale napisy, mówię, były w tej książce, tak? Czyli... No nie wyjdzie, dobra, no to moi drodzy, ewidentnie jest to zakończenie już tej produkcji. Czy do piwnicy jeszcze idziemy, co myślicie? Schodzimy jeszcze do piwnicy? Dobra, no można zobaczyć. Może coś tam się zmieniło. Nie wiem, coś w tym kufrze, to jest pusto. Nie, no tu nie ma chyba już co zwiedzać, tak szczerze. Dobra, odpuśćmy. Słuchajcie. Myślę, że możemy to sobie już właśnie zakończyć, tylko jeszcze oczywiście ocenię tą grę. Znaczy zakończenie mega dziwne, w sensie chciałbym jakąś większą, nie wiem, satysfakcję z tego zakończenia, czy coś takiego. No, coś w tym stylu bym chciał. Dobra, moi drodzy, no to cóż, za fabułę myślę, że mogę dać 8, bo mieliśmy tutaj, cóż, no fabułę dobrą, w sensie, może ona nie była jakaś wielce wybitna, ale była, to może dam 7, bo w sumie nie wiem, fabularnie nie, wiecie, jakoś nie urzekła mnie wielce ta gra, powiem wam szczerze, po prostu trochę się bałem, ale to tyle w zasadzie, no, ten drugi raz, nie wiem, nic nie wywarło na mnie ta gra aż takiego wrażenia, powiem wam szczerze. Także fabularnie 7, za grafikę myślę, że też mogę dać 7, bo w sumie było ok, ale bez jakichś tam dużych szałów. Jeśli chodzi o udźwiękowienie, to tutaj muszę dać 9, bo muzyka jest świetna w tej produkcji, muszę przyznać, naprawdę, bardzo mi się podobała. Dlatego śmiało, bez wahania 9 mogę dać. Jeśli chodzi o wszelkie mechaniki, no to cóż, no 7, tak, no bo co, no chodzimy sobie po domu i zbieramy stafy, no jest to takie jakby proste, banalne, no nie ma tu nic jakiegoś innowacyjnego czy coś takiego, więc 7 mogę dać. I ogólnie za sam gameplay myślę, że mogę dać też 7, no gra się w to dobrze, czasami tylko irytują zagadki i to, że musisz się gdzieś popatrzeć, a jakby gra ci nie daje wyraźnego znaku, że masz to zrobić, przez co błądzisz dosyć, dosyć długo. Więc moja ostateczna ocena gry wychodzi 7,4 na 10, także tyle ode mnie dostaje Layers of Fear. Myślę, że mogę zaokrąglić do 7,5. 7,5 na 10 to jest ocena tej gry ode mnie. Mówię, nie ma jakiegoś wielkiego szału, ale było spoko. Myślę, że tak bym tą grę podsumował. A moi drodzy, jutro możecie się spodziewać pierwszego odcinka z Layers of Fear Inheritance. Jest to dodatek, który zajmie nam zaledwie godzinę, więc bardzo mało. Tak naprawdę dwa odcinki nam z Layers of Fear Inheritance wyjdą. Jest to dodatek do Layers of Fear, w którym będziemy obserwować wydarzenia z perspektywy córki. To może być interesujące. Dobra, moi drodzy, także tu będziemy już kończyć. No, mam nadzieję, że odcinek i cała seria się wam podobały. Nie wiem, co z zakończeniami, bo z tego co wiem jest ich kilka, ale nie znam się na tej grze zupełnie. Tak czy siak mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i widzimy się jutro w pierwszym odcinku z Layers of Fear Inheritance. Na razie!